Zadanie 23 z kursu z dynamiki. Jest to oczywiście typ zadania siła wypadkowa. Ujął to także jako typ zadania z bloczków, ponieważ najczęściej po prostu ich widzimy na maturze jako bloczki. I to jest bardzo charakterystyczne zadanie, ponieważ dosłownie robi się tak samo. Po pierwsze, trzeba rozpisać wszystkie dane, jakie mamy podane. Ja to rozpisałem już na rysunku, żeby po prostu się z tym, tak powiem, nie cackać. I najważniejsza informacja jest taka, że musimy określić kierunek naszego przyspieszenia, określimy go w prawo, a więc tutaj także będzie wektor siły wypadkowej, więc to jest ważne, wektor siły wypadkowej zawsze idzie tak, jak ustalamy. No i oczywiście jedyne tarcie, które działa, to działa na bloczek M2, który jest oczywiście tutaj ten niebieski. No i czyli zapisujemy to jako tarcie jako T1. Oczywiście tarcie pomijamy, ruch obrotowy pomijamy. Jedna informacja, że M3 jest większe od M1. Więc w takim razie podpunkt drugi, zapiszmy równanie naszej siły wypadkowej. Równanie siły wypadkowej, po prostu patrzymy sobie wszystko w zapisie wektorowym, jak co jest. Patrzymy tutaj, od lewej strony. Widzimy tak, Q1 wektor plus N1 wektor plus N2 wektor plus N3 wektor plus Q2 wektor i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy, rozpiszemy wszystkie siły. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy to Q3 wektor. Dobra, no i po redukcji tego wszystkiego zredukują się N1 i N2, bo są tak naprawdę równych wartości. W sumie wszystkie siły nacisków są równych wartości w tym przypadku, a więc N3 i N4 zostaje wywalone. Zostaje nam Q1 i Q3, z czego no Q2 jest redukowane przez R2, oczywiście tutaj także powinienem ją dopisać, plus R2, więc oczywiście też się zredukuje i otrzymamy tak. Patrzymy teraz na zwroty, FW jest zgodne z naszym układem, więc jest OK. Dalej, minus będzie wtedy Q1, bo jest przeciwną stroną w stosunku do naszego układu i będzie plus Q3. Rozpisanie oczywiście tego, że FW to jest oczywiście masa układu razy przyspieszenie układu. No oczywiście to będzie minus M1 razy G plus M3 razy G. Ok, no i po podzieleniu przez masę układu otrzymamy wynik, czy bardziej równanie bym to ujął, M1 Q plus M3Q. Oczywiście można to, przepraszam, G można wyjąć przed nawias, ale to także jest poprawna odpowiedź w tym zadaniu.